Wjeżdżamy do zwierzyńca i proszę Państwa, będziemy rozpoczynać od strony prawej, wrócimy tą stroną lewą, więc wszystkie zwierzęta, które nam się tutaj pokażą, o nich Państwu, tak jak powiedziałam, powiem. Tutaj już widzimy dwugarbne wielbłądy. Przed nami po lewej stronie leżą, leży chmara, bo tak mówimy o stadzie szlachetnych jeleni europejskich w sukni od brązowej przez beżową aż do białej. Białe to jelenie świętego Huberta i samce ma-, mają ro-, poroże, które zaczyna dopiero rosnąć, ale o tym szczegół powiem. Po prawej stronie na piaszczystej wysepce leżą jaja zniesione przez strusicę, którą zobaczymy na, na terenie dalej. Każde jajo jest duże, waży około półtora kilograma, ma mniej więcej trzy milimetrową skorupkę. Każde jajo można, proszę Państwa, gotować na miękko około czterdziestu pięciu minut, na twardo około sto pięćdziesiąt minut. No i jajecznica z takiego jednego jaja strusiego odpowiada jajecznicy z osiemnastu mniej więcej jaj kurzych, czyli taki solidny posiłek. Tutaj, proszę Państwa, po lewej stronie i tu troszeczkę dalej, tu mamy kuski miniaturowe zachodnioeuropejskie, nie, zachodnioafrykańskie, przepraszam bardzo. Tutaj mamy tą małą też kuskę, a przed nami alpaka, pię-, piękna taka ruda, ru-, ruda wełna, berecik wełniany na głowie, alpaki z Ameryki Południowej. I proszę Państwa, one są, dają radę robić krzyże, wełna jest trzy razy cieplejsza od wełny owczej. Mają bardzo spokojny taki charakter, wyleżony, wręcz są spolegliwe. Fantastyczne, spokojne zwierzęta. W głębi tam widzimy największą antylopę azjatycką, antylopę nilgau, proszę, to ona się nam prezentuje, takie białe skarpetki z czarnymi paseczkami. To jest samiczka, waży około dwieście kilogramów. Tu lamy, również z Ameryki Południowej, jak alpaki, ale to zupełnie inny charakter. To są zwierzęta, proszę Państwa, nieprzewidywalne, kopną, oplują bez ostrzeżenia, dają wełnę, ale pośredniej jakości. W Amerykach nie było koni i w Ameryce Południowej rolę zwierząt jucznych właśnie pełniły lamy. A tymczasem tu po stronie, po stronie, proszę Państwa, lewej mamy tutaj owce. Te, które mają rogi w kształcie litery V, są po strzyży. Mają zawsze długą wełnę, długie runy do trzydziestu centymetrów i te rogi w kształcie litery V i skręcone jak świderki. To rasa owiec rackich pochodząca z Węgier i z Rumunii. Te z kolei mniejsze to owce syryjskie. W głębi, proszę Państwa, widzimy właśnie to, co Z daleka mówiłam, chmara szlachetnych jeleni europejskich. To nie sarenki, sarenki zupełnie inne zwierzęta, to jelenie europejskie. Tu z kolei czarnobrzuszki i czarnonóżki, owieczki, to są kamerunki, przemiłe zwierzęta. One pochodzą z Afryki, z Kamerunu. Są to zwierzęta, tak zwane owce szerstne, czyli takie, które nie wymagają strzyżenia, bo nie wytwarzają runa. Pochodzą z Afryki, no więc wiadomo, to przystosowanie do odpowiedniej, prawda, klimatu. Proszę Państwa, przed nami, proszę zobaczcie, roz, takie rozległe roz, obniżenie terenu. Będzie tu jeszcze nie jedno takie. I tu spływa woda po dużych deszczach, po y, roztopach wiosennych i płynie na dół do kamiennej, do zlewni. Oczywiście natrafia na tą miękką lesową skałę, o której wspominałam, drążąc w niej takie piękne lesowe wąwozy. Tu mamy zwiastun tych wąwozów, będziemy wzdłuż przejeżdżać, będą Państwo podziwiać, bo nie tylko przyrodę ożywioną, ale również i nieożywioną można, prawda? Nasza miejscowość jest poprzecinana tymi właśnie pięknymi lesowymi wąwozami. A tutaj z kolei również kózki zachodnioafrykańskie. Oprócz nich są jeszcze kozy karpacka i kaszmirska. Tutaj, no tak, nam troszeczkę wyszły nie bardzo, oj, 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 no to przed nami nieloty dwa mają, o, udało się, pan kierowca sobie poradził, akurat tutaj ich widzimy. To są nieloty z Australii, to emu australijskie, nie strusie, emu, tak, to jest co innego. A my znaleźliśmy się w sektorze, który jest przeznaczony dla najbardziej prymitywnego bydła europejskiego, bydła szkockiego. Przed nami, zaraz tu dojedziemy, Państwo zobaczą. Jak sama nazwa mówi, bydło szkockie pochodzi ze Szkocji, było tam elementem miejscowej fauny. Zwierzęta te, proszę Państwa, mają taki trochę groźny wygląd, ale jak my jesteśmy spokojni, spokojnie się zachowujemy, to i one są spokojne, a szczególnie urocze są młode, jak misiaczki takie malutkie, leżą sobie tam w cieniu. W każdej grupie zwierząt na wiosnę w szczególności rodzą nam się zwierzęta, no także tutaj również. Zobaczymy je jeszcze z drugiej strony. Proszę Państwa, te zwierzęta przez cały rok przebywają na dworze. Nasz klimat naszego kraju jest odpowiedni ku temu. Doskonale się czują w takich właśnie minusowych temperaturach, doskonale znoszą opady deszczu, śniegu. Widzicie Państwo, wystarczy tylko ogrodzić teren. Nie tak jak dla naszych zwierząt, że trzeba zaczynać od kosztownych inwestycji, że trzeba oborę budować i całą taką tą infrastrukturę. Tu wystarczy ogrodzić duży teren, dobrze jak jest osłonięty jak tu. Zwierzęta są mało wymagające. Ale ja troszkę przerwę, ponieważ, proszę Państwa, tam jest pod siatką samiec, ten czarny, a tu jest nieco wyższa, jaśniejsza samica. To ona zniosła te jaja, które oglądaliśmy, o których mówiłam. No, ona troszkę podenerwowana, bo jak tak stroszy pióra, to jest poirytowana. Proszę Państwa, strusica o wiele większa od emu.
Bo ma około dwa i pół metra wysokości, sto pięćdziesiąt kilo wagi i dwa palce, dłuższy opatrzony wielkim pazurem. Potrafi biegać z prędkością do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli na pewno by nas dogoniła, a kopnięciem człowieka w brzuch bądź w klatkę piersiową mogłaby spokojnie nas zabić, także trzeba jednak uważać. A ja wrócę do tego bydła szkockiego. Proszę Państwa, te zwierzęta, jak powiedziałam, cały rok na dworze, nie potrzebują obór, czyli wielki plus. Nie są wybredne, jeśli chodzi o paszę, ale za to odpłacają się fantastycznym mięsem wołowym, bo nie zawiera ono praktycznie ani tłuszczu, ani cholesterolu. Cena takiego mięsa jest też odpowiednio wyższa niż tej takiej wołówki, którą na co dzień kupujemy. Jest tak, tam malutkie sobie leży, chyba na mamę czeka. Leżą w cieniu, właśnie o, o co chodzi. Jest jeden minus w tej hodowli. Nie znoszą upałów, no nie ma się co dziwić, pochodzą z klimatu szkockiego, bardziej wilgotnego, zimnego, tak, no i bardziej pochmurnego. Więc przede wszystkim, żeby zapewnić im jakiś minimum komfortu, trzeba zapewnić cień. Więc ten jeden zagajnik taki cień daje. Jak to myślę, zaraz zobaczymy. Przeuroczy, prawda? <laughs> Przeurocze te maleństwa takie są, misiaczki, tak. Dokładnie. <laughs> Po prawej stronie, proszę Państwa, jest kolejny zagajnik dla tych zwierząt. One tu przyjdą, jak będą większe liście i ten, ten, ten cień będzie taki obfitszy. Szopa taka tylko, jakby się któreś chciało schować. Ale one się z reguły nie chowają bardziej przez upałem niż tu. A tu z kolei, jak upalne są dni, to tu jest ten, takie oczko. One się tu schładzają, wchodzą spokojnie, postoją i wychodzą. Spokojniutko. Wodopoje z czystą wodą. Dziki, tu jest locha z młodymi. No a gdzie są tutaj inne zwierzęta? Proszę bardzo, śpią pod daszkiem. Środek dnia, dziki śpią. Klasyczna sprawa, wszystkie, wszyscy mogą spać, ale matka musi z dziećmi. Tak, taka prawda <laughs> właśnie. No, przybiega tutaj, widzę, że, że była już troszkę w błotku, dziki to uwielbiają. No a te malutkie warchlaczki, bo y, to nie są prosięta u dzików, proszę Państwa, nie ma takiego podziału, że prosie i warchlak, tylko od razu mówi się, że to są małe warchlaki, w paseczki jak w piżamce biegają tu z mamą swoją. Zachował jak wężyce, a dziki są szybkie, zwinne, silne, a bywają agresywne. Uzbrojone w te pajki i szable, bo stanowią dla nas śmiertelne zagrożenie. Trzeba uważać na dziki.
Zbliżamy się do kolejnego sektora. I proszę Państwa, po prawej stronie już z daleka widzą, szczególnie chyba dzieci, owieczki, czarnogłówki europejskie. Dzieci pamiętają baranka Szona, prawda? To jest, są kuzyni baranka Szona. Mają czarne główki, czarne nóżki. Te młode mają jeszcze czarne runo, bo jak się urodzą, to są naprawdę ciemne. Potem wraz ze wzrostem runo ulega rozjaśnieniu. A tu kucyk, szuwarek, a proszę Państwa, te czarne główki pewnie dlatego są pierwowzorem dla baranka Szona, bo dzieci w całej Europie ich znają, bo one w całej Europie te owieczki występują. A kucyk jako łasuch tu do nas przychodzi, ale my nie możemy tego za każdym razem dokarmiać, bo to byłoby dla zwierząt nie za zdrowe. Tak, taki szuwarek. A tymczasem, proszę Państwa, po lewej stronie odchodzi teraz to, odchodzą te zwierzęta, no ale dobrze, żeby je właśnie zauważyć jeszcze. Piękne bydło Watusi, to jest afrykańskie bydło, rozpiętości rogów do dwóch metrów. Bydło to pochodzi z Afryki Wschodniej i z Afryki Centralnej. Zwierzęta te, proszę Państwa, są bardzo cenne dla ludów afrykańskich. Status społeczny człowieka nawet zależy od ilości posiadanych sztuk tych zwierząt. Natomiast, proszę Państwa, w niektórych rejonach stanowią one wręcz walutę wymienną. Jeleniowatych i samce danieli mają poroże, tak jak jelenie, z tym, że poroże danieli jest u góry rozszerzone w kształcie łopaty. Poroża rosną od wiosny, właśnie przez wiosnę i do końca lata. Natomiast pod koniec zimy następują naturalne zrzuty poroży. Ale o tym jeszcze Państwu powiem. Proszę Państwa, po prawej stronie mamy różnego rodzaju, widzicie Państwo. Są to tak zwane czochralnia i służą zwierzęta animal. Dlaczego to się tak odbywa? Bo żubry, które występują w naszym kraju, to żubry albo hodowlane, albo żyjące w naturze. A nasze to żubry hodowlane. Często turystom hodowlane to kojarzy się, że jakoś udomowione, prawda? Tak od razu jakoś hodowlane. A to nic bardziej mylnego. To są jak najbardziej dzikie zwierzęta. Zaraz o nich powiem. A tu właśnie to gospodarstwo żubrze. Widzicie Państwo tutaj wodopój, czochralnia, tam w głębi właśnie sobie leżą przy paśnikach, gdzie mają siana zawsze do woli, a tu w pojemnikach dostają ziarno.
Żubry, proszę Państwa, hodowlane to takie, które mają założoną księgę hodowlaną, jest ona systematycznie prowadzona, rodowód każdego zwierzęcia jest tam wyprowadzony, są, mają opiekę weterynaryjną i proszę Państwa, są dokarmiane, odizolowane od innych i jest bardzo ścisły reżim genetyczny, jeśli chodzi o rozmnażanie. Ja wiem, że jak turyści dowiedzą się, że mamy żubry, to się spodziewają, będzie ich setka. A my mamy raptem około dziesięciu. Dlaczego? Bo my na taką ilość dostaliśmy możliwość hodowania właśnie żubrów hodowlanych. Żeby takie mieć, musi hodowla, musi komisja przyjechać i zatwierdzić, że warunki sprzyjają właśnie, że spełniamy. Więc na taką ilość sztuk dostaliśmy. Od y, strony, proszę Państwa, lasu żubrzia sypialnia, bo żubrzy nie śpią tam, gdzie ich zastanie noc, tylko tu przywędrowują, tu mają głęboki cień, tam zawsze siano i tutaj właśnie noc spędzają. Czyli, proszę Państwa, tak wygląda sprawa z żubrami hodowlanymi, a powiem jeszcze, że takich ośrodków w Polsce jest przecież kilka. A sam w takim stadzie, jak powiedziałam, przewodniczką jest krowa, oprócz niej są młodsze krowy, jałówki i cielęta. Natomiast samce, gdy osiągną dojrzałość, opuszczają stado i rozpoczynają samotny tryb życia. Jedynie w okresie trwania rui zbliżają się do stada, łączą się z nim, przebywają parę dni, potem przechodzą do kolejnego, do następnego, robią taki obchód. A po zakończeniu okresu rui wszystko wraca do normy. Stada żyją swoim życiem, a samce znowu prowadzą samotny tryb. Okazuje się, że w naturze okres wojenny nie przeżyła ani jedna sztuka. Nie do uwierzenia, prawda? Przecież Polska wtedy miała, druga Rzeczpospolita, o wiele większą powierzchnię i, i potężne jeszcze i puszcze, lasy. No niestety nie przeżyła żadna sztuka, więc skąd te dzisiejsze żubry? Otóż zostały one odkryte, bo tak można powiedzieć, siedem sztuk jedynie w hodowlach prywatnych. Zostały te siedem sztuk wykupione, sprowadzono żubry z Białorusi, z Ukrainy, rozpoczęto właśnie hodowlę. Powiodła się, dlatego mamy dzisiaj już tyle żubrów. Wygląda teraz tak przed wieczorem, to duże zwierzęta. Samce osiągają wagę nawet do jednej tony. Żyją tam, gdzie jest wieczny śnieg, gdzie jest zimno i to im właśnie odpowiada. A żywią się przede wszystkim porostami i mchami, które wykopują racicami spod śniegu, bo są to zwierzęta parzystokopytne. Pokrojem przypominają nieco krowę, ale są o wiele większe, bo przeciętna krowa waży tak mniej więcej pięćset kilogramów, natomiast samce jaków dochodzą ich waga nawet do jednej tony. No i mimo że roślinożerne zwierzęta, ale potrafią być dosyć groźne.
Danieli w naszym kraju żyjących i u jeleni. Poroże to twór w środku pełny. Wyrasta z kości czołowej zwierzęcia, rośnie wiosną i latem. Pod koniec lata osiąga już piękny wieniec, a potrafi rosnąć nawet dwa i pół centymetra dziennie, gdy zwierzę ma nie tylko dużo pożywienia, ale waru-, żyje w warunkach bezstresowych, czyli rośnie bardzo szybko. Teraz pod koniec maja, tak około dwudziestego maja, te łanie będą urodziły swoje młode jelonki. Będą przychodziły na świat tak do mniej więcej dziesiątego czerwca. I tutaj to się będzie odbywało, proszę Państwa, w tych wąwozach, dlatego że tu jest spokojnie, bezpiecznie, zacienione. One tutaj będą przychodziły i będą na świat wydawały właśnie swoje młode jelonki. Proszę Państwa, ja tu widzę samca, on ma jeden, drugi, takie poroże, tak jakby coś do, do głowy jakaś się choinka się przyczepiła. Tutaj widzicie Państwo, u jednego, u drugiego. Małe to poroże, to jest maj, a pod koniec sierpnia będzie potężny wieniec. Tak szybko to poroże rośnie. I jelonki przez dwa, trzy dni tutaj przebywają z matką. Na chwilę oczywiście, że zostawia ich, wtedy nie wolno podchodzić do jelonków, bo zostawiamy swój zapach. Tutaj, tak samo jak i w lesie, gdybyśmy spotkali, wtedy rzeczywiście matka już wyczuje nasz zapach, wracając do jelonka i porzuci go, czyli skazujemy na śmierć głodową takie maleństwo. Także nie wolno. Tu się nic złego nie zadziało, matka na pewno do niego wróci. My nie możemy takiej pseudolitości tutaj uskuteczniać, bo robimy naprawdę wielką krzywdę małemu zwierzęciu. A tymczasem po prawej stronie, proszę Państwa, tutaj widać jelenia, ale to jest nie europejski jeleń, jego suknia jest jeszcze zimowa. Już coraz bardziej widać na niej białe cętki. Letnia suknia będzie, a tam łania, proszę bardzo. Te białe cętki będą coraz bardziej widoczne i coraz bardziej ta suknia będzie ruda. Ja już widzę takie oznaki właśnie tej rudości. Będzie intensywnie ruda, a poroże jelenia będzie piękne koloru koralowego. To są dalekowschodnie jelenie sika. Pochodzą one z Korei i z Japonii. Przepiękne właśnie zwierzęta. A tymczasem kolejne przed nami, tuż za siatką, to bydło. Nieduże zwierzęta z charakterystycznym tłuszczowo-mięśniowym garbem na grzbiecie i z fałdem skóry pod szyją. To indyjskie bydło zebu. O, słyszeliście pewnie Państwo o nich jako świętych krowach indyjskich. To właśnie one, bydło zebu. Mamy tutaj maleństwo, które się urodziło, przyszło na świat w ubiegłym tygodniu, proszę bardzo. Leży tu sobie. Proszę, jakie urocze maleństwo.
Tak, musi, Francuzy muszą mieć oczywiście. Tymczasem dojechaliśmy do dwóch grup zwierząt. Tam w głębi te najmniejsze europejskie owieczki, tak zwane krasanty francuskie, pochodzą z Francji, z Bretanii. W kłębie do sześćdziesięciu centymetrów. Niektóre już ostrzyżone po strzyżu dają bardzo delikatną taką wełnę, jedynie puchową, więc dają najbardziej delikatną przędzę. A tu baktriany, czyli wielbłądy dwugarbne. Pochodzą one z Azji Środkowej, do dzisiaj w stanie dzikim można spotkać w północnych Chinach i w Mongolii. W tych dwóch garbach baktriany, proszę Państwa, gromadzą nie wodę, jakby się mogło wydawać, tylko zapas tłuszczu na takie chude dni, że tak powiem, gdy wędrują na przykład po pustyni. Wtedy ten tłuszcz, ten zapas tłuszczu wykorzystują. Pojedynczy garb może dochodzić jego waga nawet do czterdziestu pięciu kilogramów. Są to zwierzęta parzystokopytne, mają parę kopyt szeroko rozstawionych, pod spodem mięciutkie poduszeczki i mimo że zwierzę jest ciężkie, bo waży około osiemset kilogramów, to nie zapada się. Proszę, a tu jest malut, maleństwo. Bardzo szybko przyszło na świat, bez problemów. To jest konkretnie ona. O, samiczka, ten wielbłądzik malutki. Wielbłądy, proszę Państwa, to są zwierzęta półpustyń i pustyń. Żeby nie być głodnym, a zwierzę duże, to musi też codziennie sporo zjeść, więc żeby nie być głodnym, nie może być wybredny, musi zjadać wszystko to, co do jedzenia się nadaje. I tak właśnie czynią wielbłądy. Są zwierzętami niewybrednymi. Mogą długo nie pić wody, bo nawet do siedemnastu dni. Ale gdy dopadną wodopoju, to piją sto i nawet więcej litrów wody, wręcz na zapas. Ale tak jak powiedziałam, nie gromadzą je w tych garbach. Tutaj zapas tłuszczu. Ten maleńki osesek, no ten, przecież te garby to jak placki mu leżą na grzbiecie, prawda? Bo przecież, bo przecież on gdzie ma jeszcze zapas jakiegoś tłuszczu, jakiejś substancji zapasowej. On teraz tylko pije mleko i tyle, że przy, na tym mleku cały dzień, także tu trudno mówić o jakichś zapasach. I w ten sposób, proszę Państwa, obejrzeliśmy zwierzęta przebywające na naszym górnym zwierzyńcu. Chciałam przypomnieć, że mamy również zwierzyniec dolny, ale tam już samodzielnie, bez przewodnika, spacerując, ogląda się zwierzęta.